Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek ze służby Sandra z Road Assistance. Dołączyłem do Sary jakiś tam niecały bodajże miesiąc temu, więc dzisiaj sobie nagram tutaj odcinek z frakcji. Pokażę, jak wygląda służba Sara oraz tutaj też wam bazę pokażę. Baza się, się znajduje tutaj w Las Venturas po prawej stronie na dzielnicy Liden Station. A więc co, no tutaj mamy główny budynek frakcji. Tutaj mamy mechanika frakcyjnego, e, dystrybutor do zatankowania e, lawety albo pojazdu swojego. Tutaj mamy naprawkę, akumulator oraz e, bak benzyny, w sensie kanister benzyny. Tutaj mamy S K P, gdzie przeglądy wykonujemy. A więc dobra, teraz sobie wejdziemy tutaj do blipa. Weźmiemy lawetkę i wam pokażę, jak tutaj wygląda służba Sara. Stwierdziłem, że nagram taki odcinek, bo tam kiedyś był z innego serwera już dawno temu odcinek, więc yy, chcę też pokazać na tym serwerze, jak wygląda. Dobra, tutaj mamy toalety. Tutaj mamy recepcję, gdzie wchodzimy na S jeden. Tutaj mamy taką dyspozytornię jakby, która nie działa. Yy, tutaj mamy szatnię, pokój socjalny. Yy, Tutaj mam biuro zarządu, biuro zarządu, biuro zarządu, miejsce do spotkań i tutaj jakieś stoliczki. A więc tak, tutaj jest jeszcze podziemny garaż, do którego zaraz się udamy, więc dobra. Tutaj wbijamy sobie na służbę. Zgłaszamy kod frakcyjny. Oczywiście czat musi być zamazany, no bo wam nie mogę pokazać, co tam się na nim znajduje. Wybieramy sobie skin odpowiedniego naszej rangi. Wbijamy sobie do podziemnego parkingu. Bierzemy sobie jeszcze suszarkę. No tutaj bierzemy lawetkę, mamy jej numer. Zgłaszamy. Tam mogłem trochę uciąć nagranie, bo misklikiem zakończyłem nagranie. A więc tak jak wcześniej mówiłem, tam zgłaszamy odpowiedni kod i wyjeżdżamy z podziemnego parkingu. Na służbie obowiązuje K R D, które tam wynosi sto dwadzieścia na takich drogach teraz jadę, czyli dwa pasy w dwie strony. osiemdziesiąt w mieście, czyli w takich drogach jeden pas w jedną stronę, drugi w drugą. No i poza miastem sto dwadzieścia, yy, poza miastem V max. No i Sara jak Sara, czyli trzeba szukać porzuconych pojazdów lub nieprawidłowo zaparkowanych albo jeszcze nieopłaconych.
Na tym polega cała służba. No jeszcze naprawiamy tam drogi i tak dalej. Wbijamy sobie tutaj do parkometru, sprawdzamy, czy pojazd jest opłacony, w tym wypadku jest opłacony, bo tutaj nie musimy łazić z suszarką i patrzeć na auto, tylko po prostu tutaj mamy w parkometrze. A co do opcji suszarki, no tutaj mamy login oraz nick ostatniego kierowcy, organizację, w jakiej jest I D pojazdu oraz stan jego. No i pod kontrolą mamy jeszcze tam takie dodatkowe opcje. A za pierwszym parkingu nic nie ma. E, więc tak jak mówiłem wcześniej, lecz tego nie będzie w nagraniu, no bo przycięło mi się. E, pokażę wam po prostu taką trasę moją standardową, którą jeżdżę zawsze, gdy wchodzę na służbę, prawie zawsze. A więc teraz pójdę na następny parking, będziecie mieli najpewniej to w timelapsie, żeby ten odcinek trochę trwał, więc, e, zaraz się widzimy na następnym parkingu. Dobra, więc my tutaj już przy kolejnym parkingu. Tutaj gracz znajduje się w tym Eurosie, to nie możemy go odholować. Jest stoi pojazd na awaryjnych światłach, który zaraz sprawdzimy, bo według taryfikatora może stać do godziny. A więc dobra, podbiegniemy sobie tutaj do parkometru. Czy tu jest jakiś nieopłacony pojazd? Jest Primo. Mm, tutaj Primo stoi od siedemnastej czterdzieści dziewięć. Dobra, tutaj kolega już bierze pojazd. Jeszcze sprawdzimy sobie ten, tego Vincenta, który tutaj stoi na awaryjnych. Od szesnastej trzydzieści dwa stoi, mamy godzinę siedemnastą pięćdziesiąt trzy. No to minęło już na pewno godzina, więc zrobimy tutaj screena. I od-, i zakładamy blokadę i odholowujemy na parking policyjny według taryfikatora wstawię sumy, więc zaraz się widzimy na P P albo jak już wrzucę po prostu furmana. A więc dobra, pojazd już tutaj wrzuciłem e, według taryfikatora i lecimy sobie na następny parking, który znajduje się w Las Barrancas. Tam znajduje się kopalnia i oczywiście też jest płatny parking, więc tam się udam. No i zaraz się widzimy.
Dobra, więc my już tutaj dojechaliśmy do magazynu. Muszę się trochę streszczać, bo tam wyżej wcześniej pisali, że o godzinie osiemnastej serwer zostanie wyłączony. Ja chcę to już mieć nagrane, żeby mieć, żeby już to sobie zmontować i żeby rzucić wam. Więc tutaj jesteśmy na kopalni, jest nieopłacony Elegy oraz Lamvan. Weźmiemy Slamvana, bo dłużej stoi. Stoi od godziny czternastej trzydzieści trzy, a mamy godzinę siedemnastą. Prawie osiemnastą. Mamy dwie minuty, no nie wiem, czy zdążę. Jak nie zdążę, to będzie trzeba poczekać te dwie minuty. Dobra, blokada założona, jeszcze idziemy sobie tutaj. Kierujemy się na najbliższy parking policyjny, czyli w tym wypadku będzie to parking w Angel Pine lub w Fort Carson. Ale już chyba nie dojedziemy do tego parkingu, więc będę musiał poczekać te dziesięć minut i wbić. Dobra, więc tutaj się zatrzymam i tego. I wrócę do was, jak już będzie dobrze. Dobra widzowie, więc my już tutaj po restarcie serwera. Już lawetką sobie lecimy na Bajcy Marinę. I chyba tutaj zakończymy, że nie ma sensu jednak kuriera na płatny parking. Z tego odcinka tak już dziesięć tam czy dwanaście minutek będzie. Więc będziecie mieli co oglądać. Lecimy tego Slamvana wrzucić. Sprawdzimy sobie magazyn i to chyba będzie tyle. Bo wszystko, co chcieliście, to chyba zobaczyliście. Wszystko, co chciałem wam pokazać, pokazałem. No może poza S K P, no bo S K P no nie ma uprawnień, żeby wam pokazać, jak wygląda. Ale kiedyś może przejdziemy się. Więc dobra widzowie, tyle ode mnie. Widzimy się w następnym odcinku. No i siema.